Jest ona napisana na blogu użytkownika Mały Fan FNAF. A nosi tytuł PUZno. Jesteście na to gotowi? Przeczytać wam. Było Juzy Puzyno! Siedziałam przy! komputerze i sobie grałam, przecinek nagle ni stąd, ni z ową. zobaczyłam postać w rogu mojego pokoju. Miał białą bluzę, na się krwią, czarne spodnie, trapki i włosy, skórę miał białą jak ściana. Błykitne oczy, które były otoczone czernią oraz wielki wycięty wieczny uśmiech w ręku trzymał nóż, kuchenny przecinek. <laughs> Powiedział przecinek słodko, czemu nie śpisz, jest już z późno, chodź po lorze. Plację, spać! Wtedy zczęłam uciekać! A on znowu powiedział: a, a, rozumiem! Chcesz się pobawić trochę! No dobrze, pobawmy się w chowanego! Chyba w chujanego! Ja szukam, liczę: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kurwa schowana czy nie? Szukam, cie. Co było dalej? No cóż, znalazł mnie w ogródku, gdy mnie złapał, przytulił mnie mocno. Trzymajc z ręce i powoli Cioooo! Gardło nożem mówiąc, idź już <z!"> spać.